Gnoju, kurwa, jak nie chcę. Marek mnie nie ma, jestem, ja, jest, ja, ja jestem w, ja jestem w Norwegii, jakbym był w Gdańsku, to bym przyjechał i sam ją bym wyjebał.
A gdzie ona teraz niby jest?
Do sklepu poszła. Kilometr z drogi ode mnie może.
Alkohol!
Mhm.
Bo alkohol poszła się najebać. Jak się najebie, to
A ja na nią nie zwracam uwagi, jak...
Wyjeb walizki za drzwi, kurwa, zamknij drzwi i wypierdol ją, kurwa.
wiadomo. Heniu, powiedz, powiedz to Markowi, bo Marek tego nie rozumie.
Kurwa mać Mara, co ty masz za problem, kurwa?
A do kiedy ma być?
Wyjeb walizki za drzwi, kurwa, nara i wypierdalaj, no.
W ogóle jestem
Chyba że chcesz, żeby
Dzisiaj w domu nie ma.
podzielona sam.
została.
Nie ma mnie w domu dzisiaj. Jeszcze godzinę, może półtorej, albo nie wiem, zależy.
Mhm.
Aha.
A do kiedy ona ma być?
To to, na to sobie tak siedzi, tak?
Może sobie siedzieć. Ja po... Jak się dowiem, że wyjechała na, na poważnie od mojego brata czy rodziny, matki, ojca, no to wtedy wrócę. A na razie to ja nie chcę już tutaj siedzieć.
Czekaj, czekaj, to ty do własnego domu nie wracasz, dlatego że ona u ciebie w domu siedzi?
No. Bo nie dało jej się wytłumaczyć.
Ja myślałem, że ja jestem pojebany.
Słuchaj, bo nie dało jej się wytłumaczyć, że ja jestem na poważnie w związku, a ona mówi, że to jest hejterka, która od dwóch lat ją prześladuje i pisze różne głupoty. Ech.
A nie możesz jej powiedzieć, wypierdalaj z mojego domu?
Może powinienem, ale ja jestem troszkę innego charakteru trochę, nie?
Dobra, Marek może zro- Marek może
Nie, nie, nie taki brutalny.
To nie jest dom Marka, to od tego zacznijmy.
Marek może zrobimy
Jak to nie? Wystarczy, że powiem, powiem rodzicom, że nie toleruję obecności.
No twoich starych, a powiedziałeś, że twoja matka nie chce ich wywalić.
Marek, może zbiórkę zrobimy dla ciebie na hotel w Czersku i po prostu pójdziesz na ten...
Żebym, żebym tak... No. Słuchaj, żeby to nie było tak y, brutalnie wyrzucona właśnie, o, o to może chodzi. A hotel w Kaf- Kawka w Czersku jest już y, uświadomiony, kim jest Elagawin, już no to, to
Ale jak totalnie? Chłopie, kurwa, czego ty nie...
Ale ty możesz tam pójść przecież korzystać, no czy ty też, kurwa, jesteś spalony tam?
na, na pewno... No, no wiem, no nie potrzebuję.
Spalony jesteś tam?
Nie wiem, nie...
Ja nie sądzę, żeby tobie odmówili. Gorzej będzie, jak ona przyjdzie i będzie siebie szukała, to jej nie udzielą, bo hotel nie udziela informacji na temat osób, które e, w-, wynajmują w danej chwili pokój albo apartament. Więc jak nie chcesz z nią przebywać, no to kurwa weź rower i zapierdalaj do Czerska, wydaj te kurwa trzy cztery stówy, kurwa nie zbiedniejesz, kurwa, no i tyle, no.
No dobra, to jest... Mm. Mm. No i dobra, i historia z wczorajszego dnia jest taka, że po pracy to sobie wymyśliłem trzy piwa sobie wypić, w ogródku piwnym z kolegami posiedzieć i przed szesnastą wróciłem do domu. Nic nie jadłem i zasnąłem. I budzę się dziewiętnasta dwadzieścia, ale już od jakiegoś czasu e, słyszę, że jakaś rozmowa jest u, e, u mnie przed domem na schodach. E, no i no właśnie o tej godzinie dziewiętnastej dwadzieścia przychodzi do mnie brat, że ktoś do mnie. No i, no i wtedy zaczęło się to. Brak słów. Yy, nie dość, że wkurwienie, to jeszcze wielkie pragnienie mnie złapało. Papieros jeden za drugim.
Mm, ale Ela...
A, czyli porwałem.
Nie, właśnie tak, tak. Ale Ela na samym początku mówiła coś zupełnie innego, no tylko na jedną noc, y, że musi się tutaj teraz y, no, wypocząć, bo jedzie nad morze. No.
Marek, to takie pytanie małe mam do ciebie.
A z każdym... No, no mów pytanie jakieś.
Nie masz Elce, nie masz Elce za złe, że, mm, że przez chwilę nie byłeś w centrum uwagi, tylko Ohirson i cała reszta?
Nie, wcale nie chcę. Ale to kto, kto, kto to odjebał? Nie ja. Ja chciałem...
Koszulek Marek ma wyjebane na Elkę. On ma wyjebane na Elkę. U Marka się zakończył temat, kurwa, Gawiny.
Jak się zakończył, jak u niego śpi w jego łóżku? No to o, o czym wy pierdolicie,
No kurwa,
No bo
no?
nie śpi, tylko y, akurat jeszcze było jasno, no to, to zanim po-, poszłem spać, no to korzystała z okazji, nie spała u mnie w, w
kurwa Marka rodzice, kurwa. Marka...
Mareczku, a co twoja kobieta na to?
pokoju, tylko
<laughs>
wiadomo co.
U brata.
E,
Ja pierdolę.
zabiera, zabiera mnie ze sobą i nie wracamy.
Marek, puść plotkę, że jest, puść plotkę, że masz nocleg w kaczce i ona tam przyjedzie i zacznie się napierdalać na recepcji z hotelem.
Mhm.
<laughs> Ale czuję...
Czy Ela, czy Ela wie, że, że, że twoja kochana przyjeżdża po ciebie?
Tak, ale cały czas y, mówi, że może nie przyjedzie, że nie musi się Ela pakować, żeby gdzieś teraz y, wychodzić. No ale pozwoliłem, niech jutro rano sobie, jutro rano, u niej rano to jest może dziesiąta, dwunasta, no to niech mój brat jeszcze pomoże jej spakować się, zaprowadzić na dworzec, przewieźć samochodem swoim i tyle zaproponowałem.
No niech jest tak kłopot.
I mówiłem bratu, żeby zadbał o nią, żeby wypierdalała jak najdalej ode mnie z domu.
Ten brat, którego, którego pomawiała?
No. A, o, o to, że ja jego dziewczynę rucham czy coś, no.
Mają gdzieś zawozić? No.
Tak.
No weź, no to, to
A jak się od Kazachów, od, od Kazachów tam twoją rodzinę pomawiała?
wobec, wobec takich osób to raczej, kurczę, nie wypada być gościnnym aż tak.
No, no i no.
A jak twoją całą rodzinę od Kazachów wy, wypominała, że jesteście kurwa rosyjskimi, kurwa.
No, z Kazachstanu jesteś.
Mhm.
To z Kazachstanu jest.
Wiem właśnie, że mu...
Ona tam bez balustrady będzie spała?
Nie pamiętasz, Marek? My pamiętamy wszyscy.
tak, że mój wygląd...
W domu bez balustrady? Kur-
Mhm. Tak, potrafiła oceniać mój wygląd, że pochodzę chyba z jakiejś zagranicy, a wydaje mi się, że Monika to raczej bardziej pasuje do osoby, która że przybyła do Polski w jakimś tam wieku.
Z zagranicy, z, z Rosji.
No Monika na pewno jest z Rosji.
No to na Wielkanoc było.
Mm, no.
A wiesz, że to
Nysa?
Dobra.
Elka,
Nie, serio, serio, powiedz, że jesteś w kaczce i ona tam pojedzie. A kaczce da się cynk, że, że przyjedzie pani elagawin tam w sprawie, w sprawie kary finansowej negocjować.
moim zdaniem,
Nie, nie, ja powiedziałem Eli poważnie, wcale już mnie nie interesuje, jak chodzi po domu i co tam ze sobą zabiera. Mnie za chwilę nie ma też. Ja sobie wyjadę gdzieś pospać, gdzieś indziej niż w moim domu.
Ale człowieku, to jest twój dom, a ty we własnym domu, kurwa, chodzisz i unikasz jakiejś baby, której nie.
Jo, ale Dobra, ale wydaje mi się, że taksówki na, na, tak, na taką wieś, gdzie mieszkam, to sporadycznie jeżdżą albo niechętnie i za dużą kwotę.
Ale jak ty tłumaczysz innym? Ale jak ty to tłumaczysz mamie? Jak ty to tłumaczysz mamie, bratu? Kto to jest? Ale kto to jest?
No.
Jak ty im to tłumaczysz? Kto to jest?
Ona samochodem przyjechała?
Taksówką z Czerska, oczywiście. Ale wcześniej pociągami.
<laughs> Bogata.
No.
A, no, to, no bo samochodem to aż się nie chciało wierzyć, że ona by taką trasę.
No. Nie.
No to się się opłacało taksówką popierdalać do ciebie?
czternaście godzin by jechała.
Tam nie ma rożku innego transportu. To nie jest miasto.
Marek, czy ona była pijana, jak przyjechała?
Oczywiście.
Jak, jak, jak ja się obudziłem i zobaczyłem, co. No, to już miała wypite dwa butelki oczywiście. Ale co się później
A, tam
Czy ona piła
działo? Ja chciałem.
Mareczku.
cytrynówkę lubelską?
Nie, nie, takich alkoholi nie piła, ale jak, jak ja chciałem yy, przysiąść, przysiąść do niej i porozmawiać, co tu tutaj chcesz ode mnie teraz w tym momencie. Otworzyłem sobie piwo i teraz było co chwilę dolej mi, dolej mi, to tak, że ja z jednego piwa, które otworzyłem, to wypiłem trzy łyki, yy, yy, na które nie składało się, że wypiłem połowę nawet.
A wiesz, że ona słuchała na głosówkach, gdzie ty chowasz piwa?
Wkurwi... Oj. Ale teraz jest u mnie
Że tam masz
Marek, a opowiedz o tej historii,
inaczej.
w puszce
Dobra.
co biłeś matkę.
trzymasz.
Historii z czym?
Jak biłeś matkę.
No to nie słyszałem tego w ogóle.
A ta niebieska karta?
A gdzie to... A tu nie ma takiego czegoś u mnie.
Aha, aha.
Dobra, Marek, teraz poważne pytanie. Kiedy ona przyjechała i czy ona nocowała u was?
No musiała, bo gościnność wiejska pozwoliła nam na to. Brat się zgodził, bo dogadała się z nim wcześniej, bo rozmawiała z moimi rodzicami, z moim bratem wcześniej, zanim się obudziłem. Mówię ci, dwa godziny ona już miała sobie tam rozmowy.
To na swoim łóżku z tobą spała?
No.
Ja pierdolę.
To ty nic nie wiedziałeś, że ona przyjedzie i ty byłeś ze, ze swoją drugą kobietą, byłeś ze swoją drugą kobietą w łóżku, tak?
Nic nie wie, tak.
I ona zrobiła najazd na dom, tak?
No to, to ci powiem tak, wczoraj e, przywiozła mnie dziewczyna do pracy i pojechała w swoje strony, a tego samego dnia pod wieczór, siedemnasta godzina, no to przyjechała Ela. Gdyby, ale prosiłem ją, żeby została ze mną dłużej, może na jeszcze jedną noc. Ech, szkoda, bo by...
Ela?
Nie, to, e, jakbym został z moją...
Nie, ta dziewczyna.
Jeszcze raz do protokołu. Tamta kobieta pojechała, a ta przyjechała?
Ona przyjechała właśnie, tak.
Nie Ela, Kasia.
No nie wiem, jakaś...
Ale ty, Mara, to jesteś ruchacz, kurwa. Mm.
Marat, a ile ty Elce za godzinę płacisz wtedy? Bo ona jak domówka przyjeżdża.
Muszę się rozłączyć.
Ty, a one sobie piątkę jeszcze zbiły po drodze gdzieś na dworcu?
Nie Elki partnerka jeździ samochodem, tylko Elka jeździ pociągiem, bo wpływ alkoholu, alkoholu nie pozwala.
Wyszedł chyba.
No czyli może jest walka z Elką, kurwa.
No co?
No a ty nie możesz, Marek, na policję zadzwonić, że, że, że ci się ktoś bił na chatę i nie...
Nie ma Marka.
On wyszedł.
Nie ma Marka. Wyszedł.
Zaraz przyjdzie.
Za miesiąc.
Nie, bo jego on mówił to, bo on mówił to na ja,
Za miesiąc wróci jak zwykle.
Ale był wkurwiony.
ja to mu mówiłem, żeby na psy dzwonił, ale on powiedział, że jego rodzice wy-, ten, zgodzili się na pobyt Elki u niego w domu, u nich w domu.
Tak, on ma teraz dylemat, bo rodzice się, się zgodzili, on jest z tamtą i teraz kurwa pod jednym dachem ma, ma być, tamta się będzie pienić, on jest między młotem a kowadłem.
Więc wiesz, a też pamiętajmy, że, że też pamiętajmy, że Marek mieszka na, na wsi.
Ej, jedziemy wszyscy do Marka? Na weekend? <laughs>
Marek mieszka na wsi, jak policja przyjedzie do niego, będzie kogoś z domu wyprowadzała, to na wsi wiecie, co będą mówili, co nie?
No ale przede wszystkim to jest chata rodziców Marka, a nie Marka, to on niewiele ma tam do powiedzenia tak naprawdę.
Ale co ty pierdolisz za głupoty teraz?
No trochę powinien mieć, bo utrzymuje ten dom, co nie? Bo jest jedną z, chyba jedyną osobą, która tam ma stałą pracę.
A wiesz, że to jest prawda? Jesteś tego pewien? Byłeś tam?
No z czego Marek
No w sumie, w sumie,
Czy po prostu wierzysz Marasowi na słowo, człowiekowi, który skłamał tyle razy, że aż ciężko policzyć?
mówił, no. Nie, no nie zawsze
w sumie na wieś
Kurwa.
kłamał, no.
przyjechała nie.
Jak on chyba nowy uniwersum,
Jedyne co było prawdziwe, że on
Czasami się
totalnie nie ma pojęcia, o
był
pomylił i powiedział prawdę.
czym gada.
przyjechany.
Czasami się pomylił i powiedział prawdę.
Jedyne co...
Pankracy, utkaj tam, wiesz, jak zaraz mówi tutaj gospodyni tego zgromadzenia.
Tam przyjechała osoba wykształcona i, i, i z profesorskimi genami, więc to głupio było nie wpuścić.
Morda szlaufie.
<laughs> Ale jak głupio, kurwa, no siedzisz sobie w domu i ktoś ci się wbija, kurwa.
Mani
<laughs> Ja pierdolę.
Dzień dobry, ja do rodziców. Masz piwo?
<laughs> No, siema. Ja tu ten. Czy wierzycie państwo w Jehowę?
Prowadzę działalność gospodarczą, skończyłam U J.
<laughs> Dzień dobry. Elagawin Studio. <laughs> Ja zostanę na kilka dni. <laughs>
Nie, bardziej oficjalnie. E, dzień dobry, tu Elagawi, krakowska youtuberka. E, chciałam odwiedzić się Marka.
Dzień dobry, szczurki.